Ułan Bator to był żołnierz.
Gdzie on walczył?
No za Polskę pewnie, mam nadzieję.
Cześć, z tej strony Adam Drzewicki. Zapraszam Was na odcinek Sesja Studencka, którego partnerem jest Spotify. Mamy dla Was bardzo fajną ofertę za 99 groszy, aż 3 miesiące Spotify Premium dla studentów. Także więcej o tym na końcu odcinka, a teraz zaczynamy. Do jakiego państwa należy wyspa Wolin?
Wyspa Wolin należy do Polski.
Tak jest.
Włochy. No to nie będzie Hiszpania.
Państwo na P.
Portugalia.
Podpowiem ci, należy do jednego z europejskich państw.
Hiszpania może?
Grecja.
Państwo na literę P.
Portugalia. Francja.
Państwo na literę P.
P. Portugalia.
Ile wierzchołków ma sześcian?
8?
Tak jest, bardzo dobrze.
12.
Sześcian. No 6. Nie. nie wiem.
Dobra, Jak wygląda sześcian?
A, czekaj, dobra. 4.
Wierzchołków. Tak samo. Tak, 6 będzie miał wierzchołków.
4.
Jesteś pewien?
A nie mówimy o bryle, mówimy o
To jest bryła. Sześcian to bryła.
A.
A ile wierzchołków ma sześcian?
12.
Co ci pomaga skupić się w trakcie nauki?
Siadam sobie wygodnie w fotelu, robię sobie herbatkę. No i wtedy odpalam sobie ulubioną muzykę i siadam do nauki.
Czy słuchasz muzyki na Spotify, tak?
Tak, słucham na Spotify'u.
Co ci pomaga skupić w nauce?
Wyłączony telefon.
A jakie są twoje sposoby?
Raczej cisza.
Raczej cisza.
Całkowita cisza.
Co ci pomaga skupić w trakcie nauki?
Cisza za oknem i noc. Ja się uczę tylko w nocy.
5% z 50 to?
5% z 50 to będziesz miał 2,5.
Tak jest.
Nie wiem, kurde, z 10?
No nie. Teraz przekażemy koledze.
Coś koło 7, tak mi się wydaje, 7,5 może.
To na przykład ile to jest 5% ze 100?
10.
A ile to będzie 10% ze 100?
No to jest 10, to jest 10, tak, to jest 10.
Dobra, a 5% ze 100 to?
Ja matematyki nie ogarniam, sorry.
Czyli 5.
Dobra, no, 5, tak, Dobra.
no.
To w takim razie skoro ze 100 5% to 5, to z 50 5% to?
7,5.
Ile to jest 5% z 50?
1.
20. Nie. 25 setnych.
No nie, nie. Dlaczego Indian nazywamy Indianami?
Dlatego, że Krzysztof Kolumb płynął do Indii, dopłynął do Ameryki, więc tych autochtonów nazwał Indianami.
Tak jest, super, bardzo dobrze. Dlaczego Indian nazywamy Indianami?
No bo mieszkają w Indiach.
Właśnie nie, mieszkają w Ameryce Północnej.
Mhm. Indianie. Aha, no w sumie faktycznie.
Jak sądzisz, dlaczego tak się nazwali?
Nie wiem, po prostu wymysł ludzki, tak?
Tak samo Dariusz to jest Darek, a czemu nie Mariusz to Marek, nie?
Bo pochodzą z Indian.
Z Indian? A co to jest Indian?
Indie.
Indie? No czy nie, oni są mieszkańcami rdzennymi Ameryki Północnej. tak na przykład Apache.
No ale Jak Kolumb odkrywał Amerykę, to myśleli, że to są Indie.
Tak jest, czyli dopłynął do
Indii, ale Ameryki.
Mieszkają na Półwyspie Indyjskim.
No, tak jak Zuzia powiedziała.
Czy tam mieszkają Hindusi, ale Indianie to o dziwo rdzenni mieszkańcy Ameryki. Czemu tak się stało?
No, bo są z Afryki.
Stanu Indiana.
<laughs> Dlaczego Indian nazywamy Indianami?
Nie nazywamy.
Nazywamy. Rdzennych Amerykanów nazywamy Indianami.
A Indie nie są w Ameryce. Przypadkiem nie są w Ameryce.
Bo oni są jakby czerwieni, czerwoni, że...
Tak, mają taki czerwonawy kolor skóry. tak na pewno.
Tak, więc Może to nie wiem, coś z łaciny?
Nie, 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 to nie jest to. Ile przekątnych może mieć trójkąt?
Zero, nie ma żadnych.
Zero. Dlaczego?
Bo no, trójkąt nie ma przekątnych, no bo przekątne zaczynają się dopiero od czworokątów.
Tak, bo ona staje się bokiem, że tak powiem, tej figury trójkąta.
Tak.
Super, bardzo dobrze.
Przekątnych. Trzy.
Jesteś pewien?
Mamy dwie przekątne.
Nie.
Nie?
Nie, nie.
Raz, dwa, trzy.
Trzy.
Trzy?
Wydaje mi się, że więcej.
Jedno. Nie, zaraz. Przekątne. Trzy.
Czym jest Florencja?
Florencja to jest miasto we Włoszech.
Tak jest.
To jest miasto we Francji.
Czy jesteś pewien?
Tak. No to jest miasto.
Nie?
Nie?
Nie.
Wyspa albo miasto.
No to słuchaj, decyzja.
To dajmy, że wyspa.
W jakim kraju Ameryki leży kanał Panamski?
W Panamie.
W Panamie. Rewelacja.
Po środku.
Tak, bardzo dobrze. A jak się ten kraj nazywa?
Meksyk.
We Włoszech.
Co to jest Ulan Bator?
Stolica Mongolii.
Tak jest, bardzo dobrze, super.
Ulan Bator to był żołnierz.
Gdzie on walczył?
No za Polskę pewnie, mam nadzieję.
<laughs> Masz nadzieję, że za Polskę, tak? Jesteś patriotką.
Na pewno coś to jest z historii polskiej.
A co to może być w takim razie z historii?
Łani to byli ci chyba co na koniu jeździli, nie?
Coś już dopowiesz?
Kurczę, no dla mnie to trudne pytanie.
A z czym ci się kojarzy, jak tak Ulan Bator, coś?
No ułan to ułamek jakiś, coś? Połowa czegoś na przykład.
Połowa czegoś? Mhm.
No ułan to mi się kojarzy, no ułani.
Z ułanami ci się kojarzy?
No tak, no to jedyne co, a tam dalej jest Bator, tak? No to Mieliśmy Batorego.
Bator, tak. Co to jest Ulan Bator?
Jakiś dowódca?
No nie. Pytanie z geografii. Co to jest Passat?
Passat to jest wiatr.
Pytanie z geografii.
O Boże, dobra.
Co to jest Passat?
Chodzi o tego Januszowego Passata, czy nie?
Nie, nie, jest pytanie z geografii. To jest coś takiego, co jest przyjemne, jak jest między włosami.
To może być tak, że jeżeli deszcz pada, to się kręcą.
Ale coś przyjemniejszego.
Albo się przetłuszczają też.
Tak, tak.
Passat to samochód, to wiem.
No dobra, to jest coś, ci powiem, no coś ciepłego, takiego w naturze, fajnego.
Futro?
Futro takie pasatowe.
No ale to nie z geografii jest pytanie.
Z geografii.
No jak?
No jest.
No to jest samochodzik taki.
Tak, ale nie geograficzny.
Kurde.
Pasat, pasat.
Zwierzę?
Dlaczego Raskolnikow nie mógł być z Izabelą Łęcką?
<laughs> Bo to nie jest ta sama książka.
Tak jest, no bo książki ze sobą nie mogą romansować, no niestety. Czemu im się w miłości po prostu nie powiodło. Są różne powody.
Umarł.
A co wiesz o Izabeli Łęckiej?
Nic.
A o Raskolnikowie?
Też nic.
To może dlatego.
Ponieważ Izabela Łęcka była... no niefajna była.
<laughs> Niefajna była.
Nie.
A jaki był Raskolnikow? Bo ona była taka ostra babka, a on był taki raczej, wiesz, koleś z siekierą w ręku.
Wydaje mi się, że zgrzyty były po stronie Łęckiej.
Bo to zła kobieta była.
Tak.
Bo Łęcka to kurwa.
Co miał wspólnego ze sobą ksiądz Robak z Jackiem Soplicą?
Była to ta sama postać, tylko w dwóch odsłonach. Jacek Soplica ze względu na swoje przewinienia został po prostu księdzem Robakiem.
Tak jest. Pan Tadeusz coś?
Pan Tadeusz.
Co miał wspólnego ksiądz Robak z Jackiem Soplicą?
No, uczył go.
Czego go uczył?
No był nauczycielem w szkole, nie? W podstawowej.
Ksiądz Robak, tak? Czy Jacek Soplica?
Soplica był nauczycielem.
Soplica.
Ksiądz Robak, no tak jakby uratował Jacka Soplicę w momencie, jak odbijali więźniów z rąk carskich wojsk.
A w jaki sposób?
Rzucił się na niego, powalając go przed strzałem rosyjskiego żołnierza.
Ale to była ta sama osoba. Czyli potknął się, przewrócił się i sam siebie uratował, tak? <laughs> Co oznacza po angielsku to polish?
Polerować coś.
Polerować, bardzo dobrze.
No tu polish. No pomyśl.
Polsku, po polsku.
No właśnie nie.
Do Polski. Nie, tfu. Do polskiego?
Dwóch Polaków, o to chodzi, czy...
Nie, to jest czasownik to polish, tak jak na przykład to cook.
Polish w sensie, że polski, czy że polscy, czy coś?
No właśnie nie, to nie oznacza to.
To Polska.
Co mają ze sobą wspólnego Ernest i Taco Hemingway?
Ernest Hemingway pisał książki,
a Taco Hemingway piosenki, więc nic nie mają wspólnego.
Dokładnie, <laughs> bardzo dobrze. Co mają ze sobą wspólnego Ernest i Taco Hemingway?
No, że Taco Hemingway ma na imię Ernest.
A co mogli mieć wspólnego?
Wąsa.
Wąsa, tak.
Ta sama osoba. Ernest to imię Taco, tak?
Co ci pomaga skupić się w trakcie nauki?
Chyba muzyka, zawsze słucham muzyki, jak się uczę.
A jakiej muzyki słuchasz?
Najczęściej Michaela Jacksona, wiem, że to jest trochę niepopularne. Queen, taki z lata 80., 90.
A przez jaki serwis słuchasz?
Spotify.
Spotify, super. Masz premium?
Tak.
Super, rewelacja. A ty jak się uczysz?
Jak się uczę, to potrzebuję ciszy, więc bez muzyki ani bez niczego i najlepiej zamknięta w pokoju, żeby się skupić.
Co ci pomaga skupić w nauce?
Szczerze, muzyka. I to nie klasyczna, tylko właśnie twardy metal.
Co ci pomaga skupić w nauce?
Na przykład sobie robię przerwy.
O, to jest ważne.
Co 45 minut, co jakiś czas idę się przejść na dwór.
Czym są Tygrys i Eufrat?
Są to rzeki, które występują na Bliskim Wschodzie.
I jaką kiedyś one cywilizację opasały?
Mezopotamia.
Mezopotamia, bardzo dobrze.
Góry jakieś? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Nie, nie, nie.
No tygrys, no to tygrys.
<laughs>
<laughs> Chyba że o innego tygrysa chodzi.
O troszeczkę innego. Jest bardzo taki długi tygrys, który się wije i wije.
No to wąż?
Nie? W nim są węże. Na bank są jakieś węże.
No to to takie akwarium dla węży?
Nie, nie, nie.
Mi się wydaje, że to jakieś, nie wiem, może postacie z mitologii albo coś w tym stylu.
Okej, jakie oni miały jakby, że tak powiem, moce?
No na pewno jakieś większe moce niż normalny śmiertelnik, to na pewno.
Ogień, woda, takie.
Mam nadzieję, że playlisty z muzyką do nauki pomogą Wam zdać każdą sesję, a teraz Spotify ma specjalną ofertę za 99 groszy na 3 miesiące Spotify Premium dla studentów. Przewijacie muzykę, jaką chcecie, odtwarzacie bez reklam i oczywiście słuchacie jej offline, czyli pełna wolność. Ja korzystam, dlatego Wam polecam, a my się widzimy co wtorek o 16:00.